Um, witajcie, um, witajcie dzisiaj. Przepraszam, że wczoraj nie udało mi się tego nagrać, ale troszkę żeśmy mieli tutaj nie, wszystko nie z planem. Um, dobrze, chciałam Wam po prostu pokazać um, trochę książek i powiedzieć o tym, w jaki sposób ja um, sobie te książki jakoś um, dobieram, jeśli chodzi o tematy, ale nie tylko. Um, tak, więc pokażę Wam cztery rodzaje różnych takich książek. Um, tylko wstęp taki krótki, że e, może niektórzy z Was wiecie, że ja um, prowadziłam długo też um, klub czytelnika w Cambridge i te książki, które zawsze gdzieś tam wprowadzałam na tych zajęciach, to były książki bardzo ściśle związane z tym, co się dzieje naokoło, ze, z, ze świętami, które są, um, z tym, co dzieje się w przyrodzie. I uważam, że jest to świetny sposób na to, żeby właśnie dziecko osadzić w tym, um, co, co nas otacza, w tym świecie małym i wielkim, um, przybliżyć mu właśnie te, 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 te zmieniające się pory roku, um, to, co może zaobserwować na zewnątrz, i to wszystko łączy się wtedy w taką fajną całość, którą um, no, dziecko chłonie. Czyta książkę, później idzie na spacer i to wszystko widzi. E, więc bardzo Was zachęcam, żebyście właśnie też w taki sposób trochę myśleli, czyli żebyście nie mnóstwo książek, ale to mogą być na przykład dwie, trzy książki na temat wiosny, na temat um, książki, które właśnie takie Wam pokażę, które pokazują zmiany, a czasem nawet um, w ka- każdego miesiąca, co tam dzieje się nowego w um, jakimś, um, czy, czy w przyrodzie, czy w lesie, czy, czy na świecie. I tak, um, pokażę jeszcze Wam tutaj, um, za sobą mam Nelę, którą uwielbiamy i właśnie ona też była inspiracją, um, jeśli chodzi o ptaki e, kontynentów. Um, także, no tak, Nelę też polecamy, jeśli, jeśli, um, jeśli już czas um, i, i Wasze dzieci się nią zainteresują. A tu z tyłu mam ten, takiego, <laughs> taki fajny obrazek, który macie w, w tych materiałach, które Wam wysłałam. E, I tylko powiem, że no fajnie sobie stworzyć takie, my mamy dwa, trzy takie miejsca w domu, gdzie mamy jakieś obrazki, które się zmieniają w zależności od e, tematu, e, który gdzieś tam nam mm, towarzyszy. I ja to po prostu przyklejam na, uwaga, e, rzep. E, rzep dwustronny, mam kupione takie mm, duże rolki tego rzepu i wtedy po prostu różne rzeczy przyklejam na ten rzep. Jest to dużo szybciej, mniej inwazyjnie i nie muszę czekać, że, <laughs> że będzie specjalny moment, kiedy będziemy mogli wbić gdzieś jakiś kołek, jakiś... Więc ja to po prostu laminuję, czasami nie, nawet jeśli to jest grubszy papier, zależy na jakim papierze mi się uda wydrukować. Wtedy ten jest akurat zalaminowany i, I po prostu sobie wisi to nad łóżkiem i gdzieś już jest takim elementem, um, który, który nam jakby pokazuje, w jakim, jakim temacie jesteśmy, czyli ptaki. Dobrze, to tyle. I teraz uwaga, pokażę Wam najpierw książki, właściwie dwie tylko, które są stricte o, o ptakach. Pierwsza to jest taka bardzo fajna książka Mały Atlas Ptaków Jan, Ewy i Pawła Pawlaków. To jest wydawnictwo Nasza Księgarnia i to jest takie bardzo gruba, grube strony ma, takie tekturowe. I, no i tu możecie znaleźć bardzo, przepraszam, bardzo dużo tych ptaków, które, które macie w kartach. Mamy dudka, mamy kosa, tu jest wilga, sroka. Są krótkie opisy, są ich pióra, każdy ptak jest troszeczkę inaczej przedstawiony. No ale to jest bardzo fajna pozycja, ja się bardzo lubię też <laughs> siadać na niej. Bierzemy ją często na spacer, gdzieś sobie przysiądziemy i wtedy możemy przeczytać o którymś ptaku, który nas, którego akurat zauważymy albo który nas zaciekawi, więc to naprawdę polecam. Mamy jeszcze właśnie mały atlas motyli, który też jest bardzo, bardzo fajny. To jest jedna książka. Druga książka to jest Inwentarz ptaków. Z tej serii to są jeszcze inwentarz drzew, który mamy, inwentarz zwierząt. Bardzo fajnie te ptaki są przedstawione. Tu mamy na przykład rudzika. Myślę, że te książki to też jest tak, że one rosną z dziećmi, czyli mamy taką książkę, możemy um, z młodszym dzieckiem tylko po prostu um, przyglądać się ilustracjom, powiedzieć kilka informacji, zwrócić uwagę na kolory tego ptaka. Natomiast ze starszymi dziećmi możemy już czytać opisy. Ewa bardzo, bardzo, moja córka lubi właśnie też te odgłosy, które tu są przedstawione, czyli na przykład mamy głos rudzika, to krótkie tik, tik, tik. I często kazała mi po prostu siadać i czytać po kolei, jak, jakie odgłosy wydają poszczególne ptaki. Tu mamy wróbla. Także mamy dużo różnych z takich ptaków, które są u nas w ogródkach, ale są też inne. Mamy, mamy bociany, mamy nawet na końcu pingwiny. No właśnie, tu mamy też um, tego naszego żurawia, mamy strusia. Um, także mamy też ptaki, które mieszkają na innych kontynentach. Um, czyli te, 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 ta książka to jest bardziej o ptakach, które możemy spotkać gdzieś w mieście i naokoło naszego domu. Natomiast ta już jest, ta porusza i pokazuje nam więcej ptaków. No właśnie, bardzo, bardzo lubimy te książki. Um, Kolejnymi książkami, które chciałam Wam pokazać, to są książki, które mówią ogólnie o przyrodzie. I mamy tu takie tomiszcze, książkę, którą ja osobiście bardzo, bardzo lubię, nawet jeśli czasem um, siedzimy na ogródku i czytamy coś wspólnie, to po, później Ewa sobie biegnie i coś tam robi na jabłonce, a ja siedzę i dalej czytam. Um, bardzo fajna książka, bardzo jest tam um, na dworze, taki jest tytuł, Przewodnik dla odkrywców przyrody. To jest wydawnictwo Dwie Siostry um, i Państwo, którzy napisali tę książkę, um, no, ich podejście bardzo, bardzo jest mi bliskie do tego właśnie, jak możemy obserwować przyrodę, która jest tak naprawdę naokoło nas. Wystarczy wyjść i patrzeć na ptaki, na mrówki, na owady, na po prostu mnóstwo przefantastycznych rzeczy. Um, musimy się tylko nauczyć po prostu to dostrzegać. Jeśli my się nauczymy, to później będziemy zarażać tym nasze dzieci, które też będą tym zainteresowane, bo dzieje się naprawdę wiele w przyrodzie naokoło nas. I ta książka to jest książka, którą możemy wykorzystywać na różne sposoby, między innymi właśnie jeśli, jeśli zainteresujemy się na przykład teraz ptakami, interesujemy się, to wtedy jakby mamy taki dział o ptakach i możemy to czytać, możemy sobie zgłębiać informacje, które są naprawdę ciekawe. Jak to możliwe, że ptaki są praktycznie wszędzie? Są takie rozdziały. Skoro kury są ptakami, to dlaczego nie latają? Um, czy w Polsce są pingwiny? Um, jakby na pierwszy rzut oka ona może wydawać się bardzo trudna i dla takich starszych czytelników, natomiast my już z niej korzystamy i bardzo, bardzo lubimy. Um, tutaj mamy różne rodzaje dziobów i dlaczego właśnie takie mają ptaki, dlaczego niektóre po prostu zależy od tego, co jedzą. I to jest też bardzo ciekawe. Mamy też pomysły, jak przygotować domek dla ptaków, um, dlaczego ptaki śpiewają, co jedzą ptaki, ile gatunków ptaków jest na świecie, a ile w Polsce. Bardzo, bardzo ciekawe. I no, mamy tu różne też owady, ale gdzieś taki był piękny obrazek z tym. No właśnie, mamy różny taki przegląd ptaków, które też możemy obserwować, możemy porównywać, możemy um, się więcej od nich dowiedzieć. Um, te książki są o tyle fajne, że po prostu później możemy na przykład, nie wiem, zainteresujemy się kwiatami, drzewami, to kolejne działy właśnie o tym mówią. E, także to jest, i znowu ta <laughs> książka wydaje mi się na lata, będziemy z niej korzystać, na razie korzystamy. Um, ja najwięcej czytam, później pewnie Ewa też będzie sama sięgać i sobie czytać. Jest szalenie ciekawa, e, pięknie przedstawiony świat przyrody, e, już dla naprawdę małych czytelników, e, chociaż na pierwszy rzut oka może się wydawać czymś takim bardzo, bardzo obszernym i nie do przejścia.
I jeszcze z takich książek, które właśnie, z których my też korzystamy, jeśli interesujemy się jakimś tematem, to są, jest ta właśnie seria Świat w obrazkach, o której czasami mówimy. Świat w obrazkach i tutaj mamy przyrodę i zwierzęta. I na przykład w tych właśnie książkach też są działy na temat ptaków. W zwierzętach książki są bardzo tanie, także można, można spróbować, jest cała seria ich, jeśli ktoś jeszcze ich nie ma i nie spróbował. My je bardzo lubimy, dlatego że ten, ten tytuł jest taki troszkę, Świat w obrazkach jest um, um, trochę mylący czasami, bo wydaje się, że są, um, chcę uważać, żeby mi telefon nie spadł, ok. Um, są bardzo, bardzo różne, różne um, e, ilustracje oczywiście, ale jest bardzo dużo też informacji, które możemy przeczytać na temat właśnie tych ptaków. E, tutaj akurat temat ptaków jest dość wyczerpujący, e, w przyrodzie jest troszkę mniej. Natomiast no polecamy szalenie te książki. Można, można sobie zakupić jedną o ptakach konkretnie, natomiast nie trzeba. Można po prostu um, kupić takie pozycje i po prostu e, wtedy, kiedy interesujecie się ptakami, sięgać po nie. Nawet a czasami ja robię też tak, że po prostu um, otwieram na, na tych stronach i wstawiam na półce na przykład i, i wtedy dziecko jakby od razu dostrzega, bo czasem może nie sięgnie, bo nie wie, że może znaleźć tam informacje na ten temat. Dobrze, czyli to są takie książki, które mówią o ptakach i takie ogólne, które mówią też o ptakach, jako jedna z jakby działów tych książek. I teraz, co jeszcze polecam? Polecam mieć jakieś książki, które, które po prostu pokazują nam zmianę w przyrodzie przez te dwanaście miesięcy. Słucham?
Głos był. Drzwi. A będziemy siedzieć na działkę?
Będziemy szli na działkę. Czy mogę skończyć się nagrywać?
Tak.
Dobrze. Um, pytanie dnia. Codzienne pytanie. Czyli idziemy na działkę. Tak, widzę Twoje łamigłówki. Dzięki. Um, to są książki, które, które bardzo, bardzo lubimy. Już mamy je bardzo długo. I to jest seria um, na ulicy Czereśniowej. I są cztery pory roku, czyli mamy teraz wiosnę. Dobrze, wracamy, ciągle nam się tu coś sypie ze stolika. Um, wiosna na ulicy Czereśniowej, są jeszcze lato, jest jesień, jest um, zima, jest jeszcze noc um, w lecie. No i tutaj to są tylko same obrazki, jest bardzo dużo szczegółów, um, pokazani są mieszkańcy właśnie ulicy Czereśniowej. No i tu też można obserwować bardzo dużo ptaków. Są wrony na drzewach, są bociany, które przylatują i karmią swoje, swoje maluchy.
No i widzimy, jak zmienia się świat w zależności od pory roku. Tutaj właśnie czereśnie zaczynają kwitnąć, mają kwiaty. Tu mamy bociany, nie wiem, czy widzicie. Także bardzo fajna książka. My je bardzo lubimy już od dawna. I też w zależności od wieku dzieci znajdują w tych książkach coś innego. To jest jedna taka seria, która właśnie pokazuje nam cały rok. Mamy kolejny, kolejną taką serię książek z wydawnictwa Nasza Księgarnia. To jest Rok w lesie, czyli jeśli interesujecie się lasem, my teraz, jeśli chodzi o ptaki, znowu możemy w tej książce obserwować ptaki, tak? Możemy też obserwować, jak zmienia się ich życie, kiedy składają jaja. Tu jest właśnie maj teraz, ona jest miesiącami przedstawiony rok, czyli mamy maj, no i mamy tutaj właśnie ptaki, które, um, które mają właśnie jajka, niektóre już mają małe pisklaki. E, I bardzo jest dużo tych ptaków, które też macie w kartach. Są sroki, jest dzięcioł w dziupli, są sikorki, wróble. Um, no i jeszcze są inne ptaki, na przykład bażanty, kuropatwy, więc e, można jeszcze więcej e, tych ptaków się pouczyć. No ale są też inne zwierzęta, także to jest kolejna taka pozycja, która, proszę bardzo, mówi o, o, o różnych um, zmianach w przyrodzie, jeśli chodzi o cały rok. To jest kolejna książka Rok na wsi, którą też lubimy, natomiast tutaj już zupełnie inna grafika i do pewnego momentu moja córka nie była aż tak bardzo nią zainteresowana. Mi się wydaje, że te postaci były trochę mm, takie rozmazane, niewyraźne. Inny jest troszkę sposób przedstawienia tego wszystkiego, ale też jest bardzo fajnie to, to ujęte, to jak zmienia się to wszystko. No i oczywiście tutaj mamy mnóstwo ptaków,
Kolano.
ptaków um, na wsi. Um, Są gęsi, są koguty, e, kaczki, także kury, także możemy znowu oglądać ptaki, które mieszkają w gospodarstwach.
No właśnie. Ostatnio byłam na plaży i tata goniliśmy się i przewróciłam się.
Tak, ale to nie o ptakach jest, Ewciu, a mówimy teraz o książkach, w których są informacje o ptakach. Dobrze, z tej serii tylko jeszcze Wam pokażę, jest Rok w przedszkolu. E, Bardzo fajna książka, którą też lubimy, ale tu już jest mniej zmian w przyrodzie, bardziej są takie zmiany, które są różne święta, są dzieci, w zależności od tego, jak, um, co tam się dzieje, um, to właśnie jest taki cały miesiąc przedstawiony, że jest, um, że stroją choinkę, że są jasełka, że jest zima, że jest wiosna, ale troszkę inaczej, bardziej to jest jednak ujęte w pomieszczeniu, to co się dzieje w sali przedszkolnej. I jeszcze jedną taką pozycję, którą mamy, to jest um, Rok z Lineą. To właśnie jest przedstawiony cały rok e, miesiącami i ta Linea sobie tutaj różne rzeczy robi, w zależności od miesiąca sadzi kwiatki, e, podlewa, e, dostrzega różne rzeczy w przyrodzie.
I też to jest bardzo, bardzo fajnie ujęte. Tu jest więcej tekstu, więc to jest tam też dla starszych troszkę dzieci. Są różne też takie rzeczy, które można zrobić wspólnie z dzieckiem, jakieś pomysły. Tu jest akurat zupa z pokrzyw, jest o ziębie, czyli znowu mamy jakieś, um, jakieś informacje też o ptakach, w zależności od...
My na działce my robimy z pokrzyw zas na nasze rośliny.
Tak, robimy nawóz z pokrzyw na rośliny nasze. Dobrze, czyli to są takie książki, które mm, znowu pokazują...
Truskawki czerwone się robią.
Ewciu, daj mi proszę to nagrać do końca. Um, mamy um, nasza, moja e, osobista e, blogerka e, tutaj mi e, konkurencję robi. Um, dobrze, czyli mamy książki, które mówią o ptakach, te, w których możemy znaleźć informacje pośród innych i te, które pokazują nam przez cały e, rok, jak to wygląda. I teraz chciałabym pokazać Wam um, też um, warto mieć czasem takie książki, które mówią o danych porach roku. Nawet jeśli to nie jest ujęte bardzo taka um, jakby stricte o tym, co się dzieje w przyrodzie, to na przykład mamy takie książki jak Wiosna Toli, mamy też Zimę, są wszystkie pory roku. No i tu jest opowieść Toli o tym, jak, um, jak ma różne przygody z tatą, um, z psem i tak dalej. To jest wiosna. Um, czyli mamy trochę jakby to, co dzieje się w życiu dzieci um, w tej porze roku. I znowu to, to książki zwykle są właśnie tutaj w pokoju Ewy i czytamy je przed snem. Um, kolejną taką wiosenną pozycją o tym, co robią dzieci wiosną, to są, jest Wiosna w Bullerbyn. Bardzo fajna książka. Um, fajne ilustracje. Um, także to jest znowu książka, która um, po prostu jest do czytania o przygodach dzieci. Bardzo fajna. No i mamy taką książkę Wiosna, bardzo też um, wartościowa taka pozycja fajna. Kupiłam ją trochę przez przypadek, ale jest w niej bardzo dużo fajnych rzeczy. I właśnie też jest taki dział o, o tym, jakie kwiaty mamy, jest dział o tym, co robią ptaki wiosną i możemy się też o nich trochę więcej dowiedzieć. Dlaczego budują gniazda, jakie ptaki wracają, które nie odlatują. Bardzo fajna książka, także um, można też w ten sposób um, pomyśleć i przybliżać też tę porę roku.
Zaraz, mamo, mamo,
Um, Mam jeszcze dla starszych dzieci taką a, przewodnik prawdziwych tropicieli, um, Adam Wajrak, i, i też są różne pory roku.
mamo.
My mamy wiosnę. Ta książka jest dość trudna, nie czytamy jeszcze wszystkiego o niej, w niej. Niektóre tylko działy, bo jest bardzo, bardzo dużo tekstu, ale też bardzo dużo takich pojęć naprawdę już um, bardzo jakichś ścisłych takich, jeśli chodzi o kwiaty, o ptaki, o, o różne rzeczy. Um, także jest bardzo ciekawa, ale myślę, że Jeśli macie starsze jeszcze dzieci, myślę, że można je zacząć jakby myśleć o tej, o tej książce, tej serii gdzieś od trzech lat wzwyż. I uwaga, czyli to są takie tylko traktujące o porze roku. I później co ja jeszcze robię?
Wszystkie książki.
Co ja jeszcze później robię, jeśli zainteresujemy się jakimś tematem przyrodniczym? Wyciągam te wszystkie książki. Te książki o różnych porach roku zwykle gdzieś na półce stoją, um, jeśli jesteśmy w danej porze roku. Są do wyciągnięcia, ale szukam też, tak jak teraz o ptakach. Krótko Wam pokażę, co jeszcze możemy zrobić, czyli mm, nie musicie się stresować, że teraz musicie um, po prostu um, zrobić nowe zamówienie w księgarni i to wszystko kupować i tak dalej. Mam taki też zawsze e, sposób, żeby poszukać w tym, co mam, e, danego zagadnienia. I możecie zrobić to samo, czyli w tych książkach, które macie, poszukajcie jakichś motywów ptasich.
Jest. Uh, nice me like cool.
Czyli e, mamy na przykład książkę Dlaczego trawa jest zielona i inne pytania. I w tej książce też możemy znaleźć różne um, Wuniu, um, w tej książce możecie też znaleźć pytania na temat ptaków, więc to jest kolejna rzecz, którą możecie wykorzystać.
Scan. Scan is covered.
Mamy Martynkę, nie wiem, czy lubicie te książki. W Martynce są też rozdziały na temat, uwaga, no i mamy jeden dział, Martynka poznaje ptaki. I też drugi rozdział jest Martynka e, ratuje wróbelka chyba. Także już jest coś na temat ptaków. Ja oczywiście wyjmuję też wszystkie książki takie um, z wierszami. Julian Tuwim, Ptasie Radio, Ptasie Plotki i inne takie rzeczy. Czyli możecie po prostu z tego, co macie, naprawdę, nie wiem, nawet skserować ten wiersz, narysować do niego ilustrację, e, pobawić się tym, nauczyć się <coughs> Ewciu, nauczyć. To idź napij się wody może, co? Um, po prostu um, w tych różnych książkach znaleźć coś o ptakach i spróbować to w jakiś sposób wykorzystać. My mamy jeszcze taką fajną książkę, um, którą też już polecaliśmy, Znikające zwierzęta. W tej książce szukamy, na każdym z, z tych, szukamy, um, w każdym rozdziale szukamy po prostu jakichś innych zwierząt. No i oczywiście jest też um, dział, gdzie one są poukrywane w takich zaroślach, rafach koralowych um, i innych buszach. I bardzo ciężko jest je znaleźć. Później jak już się znajdzie jej raz, to, to już jest coraz łatwiej, ale są też ptaki i też można nawet postawić na półce taką książkę, próbować je przemalowywać um, i tak dalej, nauczyć się ich nazw. To są ptaki, które są zagrożone.
Mamy też taką książkę, jeśli nie znacie tej serii, to jest książka do czytania globalnego, Emu i Dodo. Można poka- po, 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 pomówić o tym Emu, co to jest za ptak, Emu i co to był za ptak Dodo. Um, dzieci ją bardzo lubią, my ją wykorzystujemy do nauki czytania też. I uwaga, jeszcze mamy jedną taką serię książek, którą dostaliśmy. To jest seria książek o literkach. I my ją dostaliśmy od, od jednej z mam z polskiej szkoły i używamy ją też teraz do, do, do zgłębiania literek i, i zabawy wyrazami na daną literę. Jest sy jak sowa, jest ły jak łabędź, a si jak siewka, także mamy czy jak czapla i py jak pingwin. Także czytamy też te książki, one są wierszowane. Ja nie wiem, gdzie teraz te książki można dostać, musiałabym sprawdzić, bo wiem, że ta seria kiedyś tam była, także one są wierszowane, takie śmieszne rymowanki na tematy właśnie różnych ptaków. Także one <laughs> leżą u nas na półce i sięgamy po nie właśnie też ze względu i na ptaki, i na literki. Także chyba tyle. Um, no, myślę, że taki najlepszy sposób właśnie szukać w tych książkach, które macie tematów właśnie ptasich. Um, ale tak, polecam bardzo mieć jakieś takie, nawet po jednej, dwóch książkach yy, o danej porze roku i jedną, dwie książki, które właśnie mówią o tym, jak um, ta przyroda się zmienia w ciągu dwunastu miesięcy.
Pa.
Um, I tyle o książkach na temat ptaków. Także um, do zobaczenia na, następne, na następnym um, nagraniu. Może, a jak nie, to po pisaniu. Pa!